No widzowie, witajcie na kanale Marcelito and Życie. Tutaj znowu ze mną jest Kuba. Bo dzisiaj nagramy takie jakby trzy odcinki i będę je wstawiał po kolei, no bo nie wyrobię tak, że będę codziennie dwa odcinki wrzucał. No nie da się tak, też będzie niedługo jeszcze szkoła, będę miał treningi, więc no robię odcinki na zapas, a dzisiaj testujemy nowe batoniki W W W japońskie o smaku kwiatu wiśni sakura. Yy, Jest to dla mnie bardzo ciekawe. Byliśmy właśnie w Dino, więc wracamy teraz. I kosztuje to dwa dziewięć...
Wróciliśmy.
No, wróciliśmy z Dino, sorry. Yy, I kosztowało to dwa dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże. Jest to, uważam, ciekawa cena jak na takiego batonika W W W jeszcze o takim smaku. Tutaj mamy nawet jakieś znaczki japońskie, więc yy, tutaj.
Gdzie? A no.
I odpakujmy go więc. Ej, jak on się... O, mam. Ciężko zapakowany. No, wygląda on klasycznie, jak batonik W W W. Nie jest żaden różowy. Zobaczcie, tak on się prezentuje. No, jak zwykły batonik W W W, nie? Nie jest żaden różowy ani nic, jest taki klasyczny. I spróbujemy go sobie. Masz, Kuba? Sprawdźmy. Hmm.
Zmieniło się coś?
Hmm. Tak, wiecie co?
Trochę. Ale dziwne.
Jest taka słodycz wiśni.
Jak delicja, jak delicja smakuje.
Jak delicje, jest słodycz wiśni. Mm, taka, kurczę, szczerze, szału nie ma, yy, ponieważ mi to jakoś za bardzo nie smakuje. Kuba, jak ty oceniasz? Takie średnie.
Sześć.
No, ja takie pięć i pół, pięć, coś takiego.
No.
Ponieważ nie lubię za bardzo wiśni, a to typowo tak wiśniowo.
I nie ma... Ale nie smakuje też tak mega wiśnio. Nie jest to takie typowe wiśniowe.
Tak, tu, tu prawie nie ma różnicy, jest tylko aromat tej wiśni. Ogólnie raczej nie polecam, jest to coś ciekawego, ale w sensie uważam, że troszkę nie warto.
Trzy złote.
No trzy złote to fakt, y, warto, gdyby to tak.
W Dino, w Dino, w Dino. Nie Biedronka ani nie Lidl.
Dino, gdyby to dobrze smakowało. Jest jeszcze wersja kokosowa, ale w Dino nie było. No nie polecamy raczej. Elo.